Cześć wszystkim! Witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was również z makijażowym filmikiem, bo już tam dwa filmiki makijażowe się pojawiły na moim kanale. Dzisiaj pokażę mój tutorial makijażowy, jak tam się maluję. To nie będzie taki jak tamten był, czy moje tutorial makijażowe, tylko to będzie tak było właśnie niedawno temu coś takiego. Było właśnie wtedy, że jak ktoś prosił mnie właśnie o tutorial makijażowy, wtedy w ogóle się inaczej malowałam. Po prostu pokażę Wam, jak to robię inaczej oczy niż teraz zawsze. Bo teraz mi się trochę zmieniło, więc dlatego wam pokażę. Więc jak się taki film spodobał, to koniecznie łapki w górę. I jak ktoś mi się nie subskrybował, a to bardzo źle. Tylko że by się teraz daję wam 5 sekund na subskrybowanie, szybciutko. Raz, dwa, trzy. Dobra, zasubskrybujcie, super, lecimy. <laughs> Nie no, ale zasubskrybujcie koniecznie. <laughs> Więc lecimy. Opaska, żeby włosy nie wchodziły. Lecimy, pokażę wam po kolei produkty. Lecimy też z korektorem na początku. Max Factor X, ono się spoko. Właśnie jest w pędzelku, którą w szybcie. Shade 030, spoko. I lecimy pod oczy. Ja tak produktu mniej nakładam. W ogóle ja miałam coś takiego, że ja w ogóle miałam taką przerwę, że ja się w ogóle tydzień nie malowałam. Tu przynoszę, a potem mam czerwone jakieś krostki, bo ja chyba coś chyba to mówiłam już, ale niestety wyskoczył <clears throat> mi tutaj pryszcz na uchu. Już nie mam czerwonego, więc już mi zszedł, ale miałam pryszcza, miałam trochę czerwone ucho i troszkę mnie bolało. Ale teraz już jest wszystko ok, ale nie jest to przyjemne. Potem będę miała na twarzy pryszcze i to też nie będzie fajne. Na razie miałam na nosie, tak, może nie, na uchu. No i w ogóle to jest takie właśnie małe włoski, nie wiem, którzy uważają, że to jest coś, nie wiem, robić. Więc tak wszystko blendujemy. Bo to światło jest jakieś, bo to są <laughs> moje światło, więc dlatego tak. No. I teraz przechodzimy do mojego ukochanego różu, serio ukochanego, który w ogóle już mi się kończy, bo w ogóle jego kupiłam już dwa razy, bo jest super, więc jak się skończy, to kupię, wiecie, jest taki, bo już się po prostu kończy, więc go muszę sobie zakupić. No i właśnie nakładam ten jeden produkt i potem na drugi policzek nakładam kolejny i to zostało z przykładowo mojego lewego policzka nakładam jeszcze na nos, na czoło i na brodę. W ogóle to kiedyś było popularne w ogóle róż, nakładanie tego. Teraz już chyba to skończyło w sumie. Ja w ogóle mój artystyczny makijaż, o wiele lepszy, nie artystyczny, bo ja bardziej robię tak nie artystyczne, bardziej takie, nie robię bardzo mocnych, też nie robię mocnych, robię właśnie bardziej takie naturalne moje. I myślę, że moje wszystkie zdolności Makijaż został o wiele, wiele lepszy, niż było kiedyś. I teraz właśnie przechodzimy do paletek i do oczu. To jest Lovely Peaches and Cream, to jest Lovely Pink Avenue, nie wiem, czy to robiłam innymi kosmetykami. Więc nie wiem, ale zrobimy sobie brązami, tak jak wtedy tam widziałam, że było. <clears throat> Więc lecimy, pomieszamy te dwa brązy, ten jaśniejszy i ten troszkę ciemniejszy, a tym ciemniejszym zrobimy taką, nie wiem, lekką kreskę. Nie wiem, zobaczymy, jak tam wszystko będzie. Ja w ogóle muszę kupić do kresek. Ten. Muszę w ogóle kupić do kresek ten pędzelek. I w ogóle to <laughs> pędzelek w ogóle ja robiłam im ten, o, okręgi już się ustami, a teraz nie wiem, gdzie błyszczyk. I no jeszcze no, ten taki bardziej bazowy, ten taki beżowy. Trzeba rozjaśnić. W ogóle to mam dwa fajne pomysły na filmy. Na razie jedno to, w sensie na razie mam jeden taki fajny, który myślę, że go zrealizuję, tylko muszę zakupić tą rzecz. Więc mam nałożony brązy, teraz może właśnie polecimy. <clears throat> Ale dość lekki róż jest, więc oj, możemy sobie dać oto <clears throat> ten różowy. Proszę bardzo. W ogóle <clears throat> to dzisiaj przyszły mi super rzeczy z jednego sklepu. To zobaczycie jutro na filmiku. Nie, zobaczycie to w niedzielę. Tak, bo jakby jak to wstawiam, to jest, jak to widzicie, to jest sobota. A ja, jak ja to nagrałam, to jest piątek. Więc jak to widzicie, to jest sobota, więc jakby zaraz by przyszło bardziej właśnie w piątek. No to jeszcze dokładam o tutaj taki róż, widzicie, tutaj bardziej z boku i wszystko oj, blendujemy. Wszystko pięknie. No jest porany smoky jest, ale jeszcze bardziej robię takie mocniejsze. No to teraz lecimy z małą kreską. Zastanawiam się, czy sobie nie zrobić <clears throat> białej, ale bardziej zrobię brąz właśnie tym pędzelkiem, bo właśnie wiecie, ten jest zużyty cały, bo kocham go. Jest nie cały, tylko.